Hej, drodzy, witajcie z tej strony Antek, witam was w dziewiątym odcinku z gry LEGO Iniemamocni. W poprzednim odcinku wydostaliśmy ludzi z płonącego budynku, a dzisiaj kontynuujemy tryb fabularny.
O, o. No, dobrze.
A teraz... Coś tu nie gra. Wyglądamy jak bandyci! Niekompetentni bandyci!
Rączki! Stać!
Napiję się.
Nie ruszać się!
Po prostu chce mi się pić. Ja tylko wymienię sobie te butle.
Aha. Okej. Czy chcesz, żebym ci z tym pomógł?
<laughs> Jak się trzęsie w ogóle. Dla bogaczy nowego Urban jest domem dla wyzwań szybkiego Ralfa. Odszukaj i odkryj, gdzie jest złoty klocek.
Nie jest dobrze, Bob!
Wyluzuj. Zachowamy spokój i wrócimy do domu, jakby nigdy nic.
A nie wiem, czy zauważyłeś, Bob, ale policjanci zablokowali drogi w ramach obławy na złodziei biżuterii.
Cóż, mamy pewne atuty, które przydają się w takiej sytuacji.
Zrobimy co trzeba, stary. Bylebym nie musiał tłumaczyć tego.
Wiozę wodę renomowanej firmy. Czysta jak łza i pełna minerałów jak muzeum geologiczne. Przepuśćcie mnie!
Proszę nie wychodzić z pojazdu.
Jesteś w 80% z wody, koleś! Trochę szacunku! Śpieszę się!
Tylko jak tu się z tego wychlapać?
Na co ty czekasz? Zamroź te kałuże.
Rampa ewakuacyjna a la Mrożon.
Nieźle. Teraz wracaj do samochodu i zaczynamy się ewakuować. W porządku, pora tam wskoczyć.
Co jest? Wyspa Nomanisa. Nomanisan. Premiera Iniemamocni 2 odbyła się 14 lat po pierwszej części, najdłuższa wyczekiwana kontynuacja w historii wydawnictwa Pixar.
Ledwie nam się udało! Nie róbmy więcej takich rzeczy.
Są sprytni, wymykają się nam, obchodzą pułapki, unikają sideł. To jest policzek w twarz dla całej biurokracji! O? Bo. Patrz na mnie, jak do ciebie mówię, Parr!
Jakiś człowiek. Ktoś go napadł.
Mnie oczu nie zamydlisz, Bob. Mówimy tu o twoim zachowaniu.
Zaraz wracam.
Siadaj, bo cię wyleję!
No i zwiał. Ha.
XD. A ten dzieciak jeszcze coś stoi. Zastygł.
Tożsamość potwierdzona. Rozpoczynam przekaz.
Witam, panie Iniemamocny. Nazywam się Mirage. Reprezentuję ściśle tajną rządową komórkę zajmującą się projektowaniem i testowaniem nowoczesnych technologii. Pańskie niezwykłe zdolności będą bardzo pomocne. Na jednym z naszych odległych poligonów doszło do wypadku.
Kotek!
I co?
Eksperymentalny prototyp robota bojowego wymknął się
Kolacja!
Zaraz, już.
spod kontroli. Straty mogą być trudne do oszacowania. Ta misja nie istnieje i nigdy nie będzie istnieć. Ewentualne wynagrodzenie będzie równe trzykrotności pańskiej rocznej pensji. Proszę zadzwonić pod wskazany numer. Zostanie pan poddany identyfikacji głosowej. Epoka wielkich bohaterów się nie skończyła. Nadal pan może być wielki. Albo dalej podsłuchiwać gliniarzy. Do wyboru.
Wiadomość ulegnie samozniszczeniu.
Ha. Wchodzę.
Nie gadaj. Epoka bohaterów się nie skończyła. Może pan być wielki.
Ej, czemu nie mówiłeś, że wybierasz się na misję?
Bo ty masz rodzinę, Bob. Potrzebuję cię bardziej niż jakaś tajna komórka rządowa.
Zaraz wracam. Wracamy.
No i nie chcę dzielić się pieniędzmi.
Nie martw się, to pestka. Hop, siup i jesteśmy w domu. Jestem pewien, że mają wydzielone środki dla obu z nas.
Opuszczę te liany, żebyś mógł przeskoczyć na drugą stronę.
Urocze. Próbuje nas upolować. Trochę mnie ciekawi, co potrafi.
Ale z ciebie śliczne maleństwo. O, o.
Ho, ho.
Założę się, że mogę na to wejść. Muszę to tylko utwardzić.
Wydaje mi się, że to ma być rozgrzewka.
O, a to by się zgadzało. Teraz możesz sobie skakać!
Mrożon rusza na ratunek.
Mrożon. Brakowało mi tego imienia. Aż się zdziwiłem, że te liany cię utrzymały.
Ej, co to niby miało znaczyć?
Po prostu wydają się dosyć wiotkie. I tyle.
Wybroniłeś się. Ej, widzisz to? Tam, na ścianie. Ta strzała wtopiła się w skałę.
Cóż, to się dobrze składa.
Może to zabrzmi dziwnie, ale te ślady wyglądają jak po laserach światłomiła.
Nie ma opcji. Simon jest teraz prawnikiem. Od lat nie nosi superstroju.
Cóż, jak mówiłem, w gazecie pisali, że zaginął bez wieści.
No proszę, proszę, proszę. I co my tu mamy?
Wygląda na kolejną pułapkę. Nie została dobrze ukryta. Przyjrzyjmy się jej z bliska.
Mało brakowało.
Rany, była uzbrojona w jeszcze więcej starych części. Patrz, wypalone ślady.
Możemy nie być pierwszymi, których wysłali.
A, możliwe, że światłomił jednak tu był.
To i tak lepsze od prezentu weselnego, który nam dałeś.
Miało być ironicznie. Zgniatarka do lodu? To było genialne.
Cóż, tylko ty się wtedy śmiałeś, Bob. Teraz, kiedy mam już to z głowy, pozbądźmy się pnączy i przejdźmy na drugą stronę.
A, czeka nas nieco drzewnej chirurgii. To jak, pozbędziemy się tych pnączy? Wiesz, gdzieś na tej wyspie znajduje się niebezpieczny robot. Proszę, uważaj! O!
Ach, co ty, stary?
O, wybacz.
<laughs> To nas załatwił.
Tak, ale więcej nie damy się tak zaskoczyć. No to zaczynaj! A!
Super.
To całkiem fajne!
Przynajmniej jeden z nas dobrze się bawi.
Nadal nic ci nie jest?
Potłuczony, pobijany, trochę mi niedobrze. Tak, to tak.
To fajnie, bo zaraz zaczniemy spadać.
Co? Żarty sobie stroisz?
No niestety!
Uciekaj ta! I znowu gdzieś wpadliśmy.
Lucjan, przydałaby mi się tu pomoc!
Tak? Cóż, mam teraz własne problemy. Czyli chyba znaleźliśmy to, czego szukam. Dobra, ty przerośnięta kulo do kręgli.
Omidorit.
Co potrafisz? Mrożon przejmuje pałeczkę. No to jedziemy! Miotacz wchodzi do gry. Woo! Mrożon 1, drogi sprytny super robot 0. Przygotuj się, bo
Muszę coś zbudować, żebyśmy mogli się stąd wydostać. Najpierw zajmiemy się tobą. Zaczynamy! Muszę trzymać się na dystans. Muszę robić uniki.
jeśli wyskoczy to jego oko, uderz je!
Dobra koncepcja, Mrożon. Teraz powinienem mu przyłożyć. Haha, ale mu dołożyłem. Masz, napatrz się na to. Już nie jesteś taki mądry. Dobra, pora zbudować sobie jakieś wyjście. Muszę dostać się do tych klocków.
Miłego pływania!
To jaki mamy plan, żeby się stąd wydostać?
Pamiętasz kapitana Kukułkę?
A, jak mógłbym zapomnieć?
<laughs> Za każdym razem, kiedy włączał mu się ten zegar, ściągał wszystkie ptaki z okolicznych stanów, nie?
<laughs> No i?
Myślę, że w ten sposób pozbędziemy się tych papug. Jaki śliczny. Może powinienem kupić taki dla Helen. Dobra, pora namieszać tym upierzonym robotom w głowach.
Lecimy. Co jest? Błagam, żeby to nie miało praw autorskich. <laughs> Stary, masz przerąbane. No ten jeszcze żyje.
Mógłbyś mi tu pomóc?
Pora wrzucić na lód!
To było takie proste!
Ach, dzięki. Jestem twoim dłużnikiem. Pora to zakończyć.
Szybko poszło. Tylko nie do lawy.
Stary, może trochę wypadliśmy z formy, ale nadal mamy to coś.
Tak, wygraliśmy, ale prawie rozerwał nas na strzępy.
A skoro o tym mowa, tylko jedna projektantka może to naprawić.
Co? Ojej.
Może przy okazji trochę poluzuje?
Co to miało niby znaczyć?
Nic, wszystko gra.
Imponujące. Kontratak z zegarem kapitana Kukułki. Trzeba go stamtąd zabrać.
Wiedziałem, że ten młody jest tego tym niedobrym. Wyspa Nomanisa, misja ukończona. Mamy Bob Parr Training. Dziękuję za oglądanie, było miło, to napisz w komentarzach, czołem.